Zadaję sobie pytanie, wartość bezwzględna z jakich liczb jest mniejsza lub równa 4? Oczywiście te liczby muszą być mniejsze lub równe 4, ale żeby wykluczyć takie liczby jak minus 9, minus 10, minus 11, to ograniczamy to z dołu nierównością, że te liczby muszą być większe lub równe minus 4. Dla takich liczb mniejszych od 4 i większych lub równych minus 4 ta wartość bezwzględna jest mniejsza lub równa 4. Czyli to wyrażenie musi spełniać te dwa warunki. Teraz rozwiązujemy te nierówności. Rozwiązania zaznaczamy na osi liczbowej. Ponieważ jest spójnik i, czyli musi być spełniona i ta nierówność, i ta nierówność, bierzemy część wspólną i część wspólna jest rozwiązaniem, ten przedział.